Siema! W dzisiejszym odcinku zrobimy top 5 moje ulubione figurki z LEGO Ninjago. Będzie jeszcze zwykłe top 5 moje ulubione figurki ogółem, ale dzisiaj jest z Ninjago. Jakby co, to jest moja subiektywna opinia. Ja oceniam po albo ilości nadruków, albo po sentymencie. Więc bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. Na miejscu piątym znajduje się duch z sezonu z duchami. Wiecie, o które mi chodzi. Moim zdaniem ilość nadruków, szczegółów w tym jest aż powalająca. Jak widać, tutaj są przezroczyste zielone nóżki, bardzo szczegółowy nadruk jakiejś szaty i łańcucha na klatce piersiowej i zwykłe czarne ręce. Bez maski prezentuje się tak jakby w jakiejś kominiarce. Z tyłu są dalej pociągnięte nadruki tej oto szaty, no i łańcuchów oraz tak jakby zawiązane z tyłu. No w sumie nie wiem, co to jest, jakieś szmaty też itd. A więc przechodzimy do miejsca czwartego. Na miejscu czwartym jest Samukai. Odbudowałem go po kilku latach, kiedy go nie miałem. Osobiście go nabyłem, jak miałem parę lat, chyba 5 albo 6, coś takiego. Więc tutaj jest on na tym miejscu przez to, że jest fikuśny. Ta głowa z otwieraną do góry szczęką jest fajna. No tutaj tak o. Cztery ręce, tutaj jedną musiałem doczepić. Z tyłu to ma taki jakby kościsty garb. No tutaj widać, są oznaki starości. Tutaj farbka jest już wyskrobana. Tu też tutaj jakaś plastelina nawet ubrudzona jest. No ale tak czy siak. Fakt, że mam Samukaja, no to już się cieszę, a jeszcze to, że jest no kompletny praktycznie poza tą jedną rączką. Okej, a więc czas na miejsce trzecie. Na miejscu trzecim znajduje się Scales z Rok Węży. Nadruki są bardzo ładne, tak jak były jakieś kobry. Tutaj główka głównie jest najlepsza. Tutaj widać oczy, którymi hipnotyzują. Hipnokobry, tak się nazywają. Ząbki ładnie pomalowane, tutaj tak jakby jeszcze taki brzuch. Z tyłu jakieś nadruki, ale to tam nieważne. No i ten świetny ogon, tutaj na końcu trochę pogryziony, ale świetny ogon, gdzie tutaj z plastiku przechodzi w gumę. To dla mnie jest super.
No to czas na miejsce drugie. Na miejscu drugim, tak trochę niepozornie, bo znajduje się Jay z sezonu bodajże 9. Tak, z 9. On się tutaj znalazł przez głównie te swoje piękne nadruki, piękne szaty i jeszcze tą maskę. No ale tu głównie chodzi o te ubrania. Czy wy to widzicie? No to jest piękne, to jest po prostu małe dziełko sztuki. O, wiedziałem przy tworzeniu tego rankingu, że on musi się tutaj znaleźć. Z tyłu też są nadruki, jakieś tutaj zadrapanie, jakieś paski, przążki. O tutaj też. O tutaj. O. No i jeszcze ma dwa wyrazy twarzy, już wam je pokazuję. Jeden taki wkurzony i drugi zadowolony. Więc teraz czas na miejsce pierwsze, number one mojej listy. Na miejscu pierwszym znajduje się, no też figurka z 9 sezonu. Niestety imienia nie pamiętam. Wiem, że pamiętam, że była ona w gazetce i że to dziewczyna, bo ją czytałem. Była ona w gazetce, którą nawet ja recenzowałem. Możecie sobie wpisać gazetki Lego Ninjago, no i tam jest taka miniseryjka. No, w niej też chodzi głównie o nadruki, które też mnie osobiście rozwaliły. Przepraszam za to, mama mnie zawołała do jednej rzeczy, ale to nieważne. No, więc jak już mówiłem, nadruki powalają. Tutaj jakieś paski, sznurki, tutaj z tyłu miejsce na jakiś nóż, łańcuch, pochwa chyba na miecz, ale nie wiem. Fryzurka nawet fajna. Bez zbroi wygląda tak. Tutaj nie ma dwustronnego nadruku, ale są tak jakby zawiązane chusty. No. No ale najlepiej prezentuje się w tej swojej zbroi. No, a więc to było miejsce pierwsze. Dzięki Wam za spędzenie kolejnego wspólnego odcinka. Ja osobiście... Sorry, kolejne cięcie. Wiecie, jestem trochę rozgarnięty. To była moja subiektywna opinia, te top 5 moich ulubionych figurek Ninjago. Tutaj podkreślam moich ulubionych, ktoś może mieć inne zdanie. No, a więc ja się z wami żegnam, do usłyszenia, do zobaczenia i cześć. Zachęcam do suba i lajka.